Ewangelia Świętego Jana opowiada o spotkaniu człowieka o imieniu Nikodem z Jezusem. Nikodem przyszedł do Jezusa nocą. Po części dlatego, że był zaintrygowany jego osobą i nawet nocą by nie zaznawał spokoju, miał w sobie pytanie takie natarczywe, kim jest ten Jezus z Nazaretu. Więc nawet noc nie była czasem na odpoczynek, tylko właśnie na zadanie sobie tego pytania. Po części przyszedł nocą, bo się bał swojego środowiska, swojego otoczenia, nie chciał wychodzić na kogoś śmiesznego. Jezus mu się podobał, ale jego otoczenie nie, środowisko, rodzący się Kościół nie do końca mu się podobał. Też bardzo mocno czuł się związany ze swoim własnym, nie potrafił się wyrwać choćby spod takiej presji opinii swoich najbliższych kolegów, faryzeuszy, do których należał, więc trochę się i bał przyjść za dnia. No miał też chyba takie poczucie nieodwracalności pewnych wydarzeń w życiu. W rozmowie z Jezusem mówi o tym, że nikt nie może po raz drugi się narodzić, wejść do łona swojej matki. Więc myślę, że Nikodem jest taką osobą, w której się łatwo rozpoznać i my nie chcemy czytać historii Nikodema po to, żeby czytać opowiadanie o jakiejś przeszłości, tylko żeby przeczytać to opowiadanie jako swoją własną historię życia i żeby się zdecydować na taką samą rozmowę z Jezusem. Właśnie po części z fascynacji wobec Niego, po części ze strachu, po części przy jakimś dystansie, który w sobie nosimy. No i chcielibyśmy bardzo przeżyć to, czego doświadczył Nikodem i usłyszeć to, co on usłyszał. On usłyszał od Jezusa niesamowicie ważne zdanie, że Bóg tak umiłował świat, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Nikodem, który był znawcą Pisma Świętego, wiedział, że w ten sposób Jezus porównuje Boga do Abrahama. Abraham został wezwany do oddania swojego syna, ale ostatecznie Izaak przeżył. Bóg swojego syna nie oszczędził. I może najważniejsza dobra nowina tamtego wieczoru była taka, że Pan Bóg wymaga od siebie znacznie więcej niż od nas. I że na tym tak naprawdę polega Jego miłość do nas, że przede wszystkim wymaga od siebie, że daje przede wszystkim On, że wymaga znacznie więcej od siebie niż od nas. I to jest ta nowina, którą chcemy wszyscy przeżyć. I ja zapraszam wszystkich, żebyśmy ją przeżyli razem. Zapraszam wszystkich, którzy są w Kościele, którzy są ochrzczeni, Wszyscy nie dość wiemy o tym, że jesteśmy ochrzczeni. Wszyscy nie dość żyjemy własnym chrztem. Wszyscy nie dość żyjemy tą prawdą, że Bóg nas umiłował aż tak dalece, że Syna swego dał. Że Bóg, nie dość żyjemy tą prawdą, że Bóg znacznie więcej wymaga od siebie niż od nas. Że to my jesteśmy tymi, którzy ciągle w relacji z Bogiem otrzymują. Więc zapraszam wszystkich na październik do doświadczenia tego, do postawienia sobie najważniejszych życiowych pytań, a potem będziemy próbowali razem po październiku szukać wspólnych odpowiedzi.